Co ona tutaj robi? Samotnie. Tuż przed południem. Dzień dobry, witam w zimowy dzień ze stacji Warszawa Zachodnia. Ja dzisiaj używam nowego sprzętu. Zakupiłem iPhone'a siedemnaście i zobaczymy, jak ten sprzęt będzie sobie radzić w cztery K i w sześćdziesięciu klatkach. Zapraszam na odcinek. Wjeżdża Pobrzeże, a rusza Silesia. Mamy dzisiaj w tym momencie około zero stopni. Jednodniowa leciutka odwilż. E U czterdzieści cztery zero zero siedem. Wczoraj padał deszcz, była gołoleć w Warszawie. E U sto sześćdziesiąt zero trzynaście w Okleinie z pociągiem Pobrzeże. Pociąg relacji Łódź Fabryczna Kołobrzeg. A już za chwilkę zobaczymy pociąg międzynarodowy Berlin-Warszawa Express. A za chwilkę drugi, tyle że do Berlina. Bo najpierw wjeżdża pierwszy poranny skład i to powiem wam, że punktualnie zameldował się Beacon Vectron. Nagrywam bez zewnętrznego mikrofonu. Mam nadzieję, że jakość dźwięku będzie dobra, a jeżeli nie, to dokupię mikrofon. Vectron Beacon X cztery E osiem zero trzy. W oddali pociąg lotniskowy Kolei Mazowieckich. Zobaczcie, śniegu mamy cały czas furę, ale perony są ładnie odśnieżone.
Dwa elfy, kierunek Warszawa, lotnisko Chopina. Zwróćcie także uwagę, że nie widać ani Pałacu Kultury i Nauki, ani innych tutaj biurowców na Woli czy w Śródmieściu. Mgiełka troszkę. A tam jest drugi pociąg lotniskowy, kierunek Modlin. Pociągi są względnie punktualne. Ekspres Intercity Premium opóźniony trzydzieści minut, S K M K dziesięć, Konopnicka pięć i Koleje Mazowieckie aż pięćdziesiąt.
Carriages two hundred sixty-six,
Ekspres Intercity Berlin, Warszawa Express.
Rzepin, train changes category to Eurocity.
To lokomotywa E U czterdzieści cztery zero zero jeden. Mam nadzieję, że wideo nagrywa się płynnie. O, wagon ze stacji Kraków. To właśnie ten.
Lotnisko Chopina, planowy przejazd
Kiev Express opóźniony dziewięćdziesiąt minut.
około pięćdziesiąt.
Ja tutaj widzę jeszcze lód. Tu jest mróz lekki. Takie minus pół, minus jeden. Impuls Europejczyk dzisiaj na linii S dwa. Punktualnie jedzie pociąg Wybrzeże. Pociąg relacji Gdynia Główna, Łódź Fabryczna.
Zbliżać się do krawędzi peronu. Za opóźnienie pociągu przepraszamy. Pociąg R dziewięćdziesiąt do stacji Działdowo przez stację Warszawa Gdańska.
E U sto sześćdziesiąt zero trzydzieści osiem. Bardzo czysty elektrowóz. Wagony tak samo.
Opóźniony ekspres Intercity Premium do Gliwic.
Do krawędzi peronu. Pociąg E osiemdziesiąt ze stacji Góra Kalwaria do stacji Warszawa Gdańska przez stację Warszawa Nowa, Warszawa Kraków jedzie na tor pierwszy przy peronie dziewiątym.
Rusza Dziobaczysko, a za chwilkę powinna wjechać Konopnicka oraz kolejny ekspres Intercity Premium z Bielska Białej do Gdyni, ale nie wiem, czy go zobaczymy, bo za chwilkę wjedzie także pociąg z Kijowa, a jego bardziej bym chciał nagrać oczywiście. Tymczasem jako elektryczny zespół trakcyjny pociąg Konopnicka ze stacji Jelenia Góra.
Ze stacji Zabrze Południowe do stacji Piaseczno przez stację Warszawa Krakowiec, Warszawa Szczytniki Góry, Warszawa Skrzypiec, Warszawa jedzie na tor przy peronie trzecim. Prosimy zachować ostrożność.
Nagranie zza szyby. Wjeżdża pociąg Korfanty relacji Białystok, Bielsko-Biała Główna. Intercity czternaście dwadzieścia dwa. Mamy godzinę jedenastą dwadzieścia cztery, prawie dwadzieścia pięć.
Jedzie na tor dwudziesty drugi. Prosimy zachować ostrożność i nie zbliżać się do krawędzi peronu.
Na semaforze wyjazdowym jest podany sygnał dla pociągu Korfanty, który korzysta z niego.
Planowy odjazd pociągu o godzinie jedenastej dwadzieścia siedem. Pociąg S trzy ze stacji Warszawa Lotnisko Chopina do stacji Legionowo przez stację Warszawa Centralna, Warszawa Wschodnia, Warszawa Praga, Warszawa Żerań wjedzie na tor drugi przy peronie szóstym.
A być może za chwilkę pojawi się pociąg Kiev Express.
Prosimy zachować ostrożność i nie zbliżać się do krawędzi peronu. Pociąg E osiemdziesiąt ze stacji Warszawa Gdańska do stacji Góra Kalwaria, Piaseczno, Zalesie Górne wjedzie na tor drugi przy peronie dziewiątym.
No właśnie, pojawił się skład na tablicy peronowej.
Prosimy zachować ostrożność i nie zbliżać się do krawędzi.
Opóźnienie dziewięćdziesiąt minut.
Bardzo ładnie wygląda nastawnia Grzybek w taki właśnie lekko mglisty dzień jak dziś. Jest klimacik.
Uwaga! Pociąg Intercity Express with a delay of about ninety-five minutes.
I cyk, kolejne pięć minut więcej opóźnienia. A tymczasem Elf na linii S trzy do stacji Legionowo. Za chwilkę powinien także pojawić się pociąg spółki Polregio do stacji Łódź Fabryczna.
Do stacji Warszawa Lotnisko Chopina.
Czyli kurs z godziny jedenastej trzydzieści dwa.
Planowy przejazd o godzinie jedenastej przez stację Warszawa.
Pierwszy pojawia się kibelek spółki Polregio punktualnie.
Nie zbliżać się do krawędzi peronu. Przyjedzie z opóźnieniem około trzydziestu minut.
Chyba będzie jakieś skomunikowanie, bo skład Polregio przyjechał punktualnie, a teraz ma pięć minut dodane.
Opóźnienie pociągu może ulec zmianie. Prosimy o zwracanie uwagi na komunikaty. Za opóźnienie pociągu is arriving on track five,
Dobra wiadomość, zapowiedziano wjazd pociągu z Kijowa.
Zmianie. Prosimy o zwracanie na komunikaty.
I jedzie.
Za opóźnienie pociągu przepraszamy.
E P zero siedem pięć zero pięć.
Uwaga! Pociąg pięćset dziewięćdziesiąt ze stacji Bielsko-Biała Główna do stacji Gdynia Główna. Planowy przejazd o godzinie na komunikat. Eight. Please stand away from the platform edge.
Skład stał troszkę na stacji centralna, a tam jest nieco cieplej, więc może odtajać nieco. E P zero siedem pięć zero pięć, naprawa trzynastego czerwca dwa tysiące dwudziestego piątego, więc relatywnie niedawno. Zmodernizowane reflektory. Oczekuję na możliwość zjazdu. Na razie na semaforze sygnał stój. Zobaczcie, tutaj praktycznie nie dociera żaden z pasażerów. Prędzej ktoś, kto filmuje albo ogląda pociągi, ale tutaj także mamy odśnieżone. S K M K na linii S trzy. Po prawej Górski, ale będzie zjeżdżać Kiev Express. Więc całą uwagę poświęcamy starej lokomotywie.
Wyszła całkiem ładna jazda równoległa. Kończą się grupy wagony z Dorohuska, a teraz mamy wagony z Kijowa. Widzę, że ten wagon już chyba na stałe został włączony.
Pociąg S jeden ze stacji Pruszków do stacji Otwock, Wołomin, Małkinia
Czekam już na wjazd pociągu Express Intercity Ślęża z Warszawy Wschodniej do Wrocławia Głównego.
Pociąg jest objęty rezerwacją
Ten pociąg lubią prowadzić lokomotywy E U dwieście w Okleinie. I stawiam, że dzisiaj też tak będzie. Przekonamy się za kilka minut. I miałem rację, nawet po cichu liczyłem, że będziemy mieli właśnie okleinę Jan Czochralski. No wyśmienicie. E U dwieście zero zero trzy. Skład jest odprawiony. Punktualnie odjedzie. Ekspres Intercity Ślęża w relacji Warszawa Wschodnia, Wrocław Główny przez Częstochowę Stradom, Lubliniec, Opole Główne. I niespodzianka! E P zero siedem dziesięć trzydzieści cztery.
Prosimy zachować ostrożność i nie zbliżać się do krawędzi peronu. Życzymy Państwu
Obok Nałkowska, ale luzak na Zachodniej to jest zawsze piękne wydarzenie, zwłaszcza jeżeli to siódemka. Co ona tutaj robi? Samotnie. Tuż przed południem.
Zachować ostrożność i nie zbliżać się do krawędzi peronu.
Naprawa siódmego sierpnia dwa tysiące dwudziestego czwartego. O, i jedzie.
Pociąg S A do stacji Warszawa Południe, Warszawa Wschodnia, Warszawa Mokotów, Kilometr Miłosna jedzie na tor dwudziesty drugi przy peronie drugim. Prosimy zachować ostrożność i nie zbliżać się do krawędzi peronu.
W takich momentach zdecydowanie przydaje się zoom.
Planowy odjazd pociągu o godzinie jedenastej czterdzieści dziewięć.
No i pojechała.
Pociąg Intercity Filecki ze stacji Warszawa
Wróbelki
ze stacji Warszawa
coś tam złapał do jedzenia. Rusza pociąg Żeromski.
W K D Wągrowa Leśna
Flirt P K P Intercity
przy peronie pierwszym. Prosimy zachować
B D sto sześćdziesiąt zero dwadzieścia pięć.
Pociąg
A ja udaję się po mój pojazd, który jest tam zaparkowany na samym końcu peronu, żeby nikomu nie przeszkadzał.
Chopina do stacji przez stację Warszawa Centralna, Warszawa Wschodnia, Warszawa
Mija już godzina, odkąd filmuję. Powoli muszę zbierać się gdzie indziej. Dziękuję za oglądanie. Zapraszam tradycyjnie na polecany film i na moje kolejne. Cześć!